W pierwszym meczu rundy rewanżowej PKO SA pierwszej ligi koszykarze HydroTrucku Radom liczyli na powtórkę z inauguracji sezonu, kiedy to u siebie pokonali ŁKS Kulpak Łódź 79-73. Tak się jednak nie stało, bo w łódzkiej Sportarenie górą byli gospodarze, którzy wygrali 85-78.
Na pewno graliśmy lepiej w obronie. Byliśmy, mimo że to był pierwszy mecz sezonu, to byliśmy jako zespół mądrzejsi. Teraz po prostu nam się przytrafiają takie rzeczy, że ciężko jest mi to w ogóle wytłumaczyć. Nie wiem, skąd to się bierze. Im więcej pewnych rzeczy ćwiczymy, tym gorzej nam to wychodzi na meczach. Nie pierwszy raz nam się to zdarza w sezonie, że gdy prowadzimy 15, 12, czy jest to pierwsza kwarta, czy czwarta, czy zostaje 3 minuty do końca meczu, czy 30, po prostu przestajemy grać, przestajemy walczyć. Tracimy koncentrację na 3 minuty, na 5, ale później już ją ciężko odzyskać. Podajemy rękę rywalowi, rywal łapie tak zwaną tą pewność, tak, wiatr w żagle, jak to się ładnie mówi. A my zupełnie odwrotnie.
HydroTruck przegrał już po raz 13 w sezonie 2024-25 i jego sytuacja w tabeli PKO SA pierwszej ligi jest fatalna. Za radomską ekipą jest jedynie rzeszowska Resovia.